Jestem bardzo podekscytowany, dziś bowiem mój ukochany blog skrzywdzone dziecko kropka p l ma swoją pierwszą rocznicę. Jestem z siebie dumny, dałem radę i nie poddałem się. Kontynuuję pracę nad nim i zamierzam czynić to jeszcze intensywniej. Robię to, bo wiem, że tworzę coś pomocnego, pożytecznego i wartościowego. Korzyści z tego masz ty i ja. Chciałbym ci podziękować serdecznie za to, że czytasz moje artykuły lub słuchasz moich podcastów. Jeszcze bardziej, gdy czytasz bloga i słuchasz podcastu, gdy czynisz te dwie rzeczy jednocześnie lub równocześnie. Jest mi naprawdę miło, że robię coś dla ciebie. Dzięki, że jesteś. Po prostu dzięki. To jest podcast Skrzywdzone Dziecko, czyli moja prawdziwa historia dorosłego dziecka alkoholika i dorosłego dziecka z rodziny dysfunkcyjnej. Nazywam się Szymon Dobik i pomagam lepiej zrozumieć, czym są te dolegliwości. W moich audycjach opowiadam między innymi o tym, jak kształtowała się moja sytuacja i jak jest to w chwili obecnej, czym jest D D A i D D D, jak je rozpoznać i łatwiej żyć z tą świadomością, jak szukać metod i sposobów, by sobie skuteczniej radzić z tymi dolegliwościami, a także gdzie szukać pomocy i wiele innych tematów. Zasubskrybuj mój podcast, dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z nowymi audycjami. Jeżeli chcesz poczytać więcej na te tematy, odwiedź mojego bloga skrzywdzone dziecko kropka p l. A teraz zapraszam Cię serdecznie do mojego najnowszego odcinka. Była godzina dziesiąta, trzeciego września dwa tysiące osiemnastego roku. Wtedy w sieci pojawił się mój pierwszy artykuł. Pisałem o moim niecnym uczynku i zemście, jaką wraz z braćmi zrealizowaliśmy wobec naszego taty. Artykuł nosi nazwę Słodka zemsta. Z jednej strony wiedziałem, że rozpoczynam świetną i <laughs> wartościową przygodę, z drugiej miałem pewne obawy, czy wystarczy mi determinacji, siły, by na każdy poniedziałek przygotować artykuł. Szczerze powiedziawszy, udało się. Może nie są one idealne, może wymagają korekty i zawsze coś bym w nich zmienił i pewnie zmienię, ale najważniejsze jest to, że one są i możesz je czytać i zabrać coś dla siebie, a to bardzo, bardzo mnie cieszy. To już rok. Aż trudno mi uwierzyć w to, bo ten czas tak szybko płynie i szybko minął. Dla mnie to był bardzo owocny i jednocześnie pracowity rok. Cały czas koncentrowałem się na tym, aby na blogu znalazły się naprawdę ciekawe i wartościowe wpisy, służące refleksjom, wsparciu, pokazaniu różnych uroków życia, różnych uroków D D A, D D D, a także skuteczności terapii i metod oraz sposobów radzenia sobie z tymi syndromami. I przygoda ta jest i pewnie będzie kontynuowana w kolejnych artykułach. Chciałem też Ciebie zainspirować i zmotywować, dodać skrzydeł i na własnym przykładzie pokazać, iż małe kroki składają się na dużą, ciekawą i lepszą całość. Mój blog to części puzli, które dokładam, by ostatecznie wyszła z tego jakaś ciekawa i fajna mozaika, ciekawy i pozytywny obraz. Można go dość dobrowolnie interpretować, gdyż oprócz tematyki związanej z trudnościami codziennych zmagań z D D A, czy D D D przemycam również inne treści. Blog ten powstał na kanwie walki z D D A i D D D, ale także na filarach ludzkich słabości, takich jak odwlekanie, porzucanie niedokończonych zadań i szukanie wciąż nowych, innych, ciekawszych, świeższych, takich jak brak konsekwencji, słomiany zapał, które dotyczą tak naprawdę wszystkich ludzi. W mniejszym bądź większym stopniu każdy z nas ma z tym do czynienia. Też mam z tym problem. Nie jestem przykładem tytana konsekwencji i stuprocentowego realizowania planów. Jedynie mogę powiedzieć o sobie, że jestem nawet trochę pracowity. No, może troszeczkę i to właśnie mnie ratuje. Uczę się dopiero konsekwencji w działaniu. To jest proces, to jest droga, a ja jestem w drodze. To właśnie ona daje mi największą frajdę. Blog ten początkowo miał służyć wyłącznie mi, gdyż pisząc go chciałem pomagać głównie sobie, koncentrowałem się właśnie na sobie i planowałem wyrzucić z głowy te wszystkie negatywne pokłady traumatycznych przeżyć, tych doświadczeń. Potem uznałem, że mogę przydać się tobie i innym, gdyż moja wiedza, moje doświadczenia przekazywane w formie tekstu mogą pomagać, mogą być przydatne. Dlatego czytając mojego bloga możesz mieć podobne przeżycia do moich, możesz poczuć, że nie jesteś w tym sam. A ja właśnie z tą samotnością chciałem się zmierzyć. Możesz doświadczyć mojego wsparcia. Dodatkowo blog był odpowiedzią na zdanie mojego terapeuty, który powiedział mi bardzo takie ważne zdanie, które zapadło mi w myśli i praktycznie wciąż gdzieś tam w mojej głowie ono się kołacze i mówił o tym, iż dziewięćdziesiąt procent D D A nie osiąga żadnych sukcesów, żadnych, na żadnym polu. Chciałem udowodnić, że jestem w tej lepszej dziesiątce, wśród tych, co coś osiągają i blog miał być takim kanałem, taką drogą, która pokazuje, iż te jakieś stereotypy mnie nie dotyczą, tak? I właśnie zrobiłem coś fajnego i wierzę, że ten blog jest fajną sprawą. W międzyczasie gdzieś w jakiejś audycji radiowej prawdopodobnie usłyszałem, że prowadzono badania nad życiem blogów. Dowodziły one, że bloger, który napisze i umieści dziewięć artykułów, ma dużą szansę na kontynuowanie blogerskiej przygody. To mnie dodatkowo zainspirowało, zmotywowało. Postanowiłem przekroczyć tą magiczną granicę nieskuteczności. Udało mi się. Myślę, że wiele naszych czynności, działań czy zmagań w codziennym życiu ma taki krytyczny punkt, po przekroczeniu którego już jakoś samo to się dzieje, wszystko się napędza i jest zdecydowanie łatwiejsze, gdzie jakość przekształca się w pewną jakość i nabiera pewnego kolorytu, pewnej pięknej całości. Mam dużą nadzieję, że czytając moje artykuły lub słuchając moich podcastów znajdziesz coś inspirującego i motywującego, bo taki właśnie był wątek przewodni. Inspirować i motywować. Może masz jakąś pasję, jakieś konkretne zadanie, jakiś plan lub marzenie i mając na uwadze taktykę małych kroków, będziesz kontynuował lub będziesz kontynuowała swoją przygodę. I może to być cokolwiek, może to być terapia, rzucanie zbędnych kilogramów, zerwanie z nałogiem palenia, rozpoczęciem kursu językowego i jego kontynuowaniem, budowaniem domu albo szukaniem pracy i tak dalej, i tak dalej.
Tych przykładów można by podawać w nieskończoność. Nie trzeba od razu robić dużych rzeczy, rzucać się z motyką na księżyc. Wielkość buduje się małymi krokami, kroczkami i podpisuje się obiema rękami pod zdaniem. Nic, co wartościowe, nie przychodzi łatwo. W trakcie prowadzenia bloga skrzywdzone dziecko kropka p l dodałem do niego kolejny kanał przekazu, a mianowicie podcast Skrzywdzone Dziecko. Na dzień dzisiejszy są to zaledwie dwa odcinki. Pracuję nad kolejnymi i wiem, że cierpliwością i małymi, lecz konsekwentnymi działaniami stworzę ciekawe i pomocne audycje o D D A i D D D. Czy wszystko udaje mi się i przebiega płynnie, prawidłowo, zgodnie z planem? No nie. Zalegam z jednym z podcastów o charakterystycznych cechach D D A i D D D, który miał się ukazać już kilkanaście dni temu, a praktycznie dziesiątego września ma ukazać się kolejny i na pewno będą poślizgi. Nie zrażam się tym jednak i kontynuuję swoje działania. Wykonuję taktykę małych kroków, krok za krokiem, krok za krokiem i to przynosi naprawdę świetne i wymierne efekty. Dzisiejszy odcinek jest nietypowy i nie jest częścią serii Skrzywdzone Dziecko. To okazjonalny dodatek. Skrzywdzone dziecko w liczbach, trochę kochanej lub może znienawidzonej statystyki, to dla tych, którzy lubią liczby, tak jak ja lubię. Na dzień drugiego września dwa tysiące dziewiętnastego roku na godzinę dwudziestą trzecią pięćdziesiąt dziewięć łącznie z tym artykułem na blogu są sześćdziesiąt trzy artykuły, jest sześć stron, a także siedemnaście komentarzy. Według danych blog odwiedziło dwa tysiące sto użytkowników, którzy wygenerowali cztery tysiące sesji, czyli takich odwiedzin, a średni czas takiej sesji to dwie minuty i dwie sekundy, a więc raczej ktoś czytał te artykuły, poświęcił chwilę na zapoznanie się z nimi. Dla mnie są to naprawdę bardzo duże cyfry. Spodziewałem się dużo mniejszej odezwy, dużo mniejszego ruchu. Jest mi naprawdę miło. To zachęta i dobrze rokuje to na przyszłość. Naprawdę jestem zadowolony i szczęśliwy, że idzie to w takim dobrym kierunku. Najczęściej czytanym artykułem był ten zatytułowany Gdzie jest moja granica? Przeczytano go ponad pięćset razy. Jest to artykuł zaledwie z dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc bardzo świeży i liczę, że będzie bardzo często odtwarzany i czytany. Jeżeli chodzi o podcast Skrzywdzone Dziecko, został on odtworzony w ilości następującej. Pierwszy odcinek sto dwadzieścia jeden osób, drugi odcinek to sto pięćdziesiąt osób, a zostały pobrane one w takiej ilości. Pierwszy odcinek siedemdziesiąt cztery, drugi odcinek dziewięćdziesiąt osiem razy. Te dane dotyczą tylko podcastu umieszczonego na Spreaker kropka com, a dane e, dotyczące odwiedzin użytkowników pochodzą z Google Analytics. I jak wszystko, są to tylko liczby, suche dane. Dla jednych mają jakieś znaczenie, dla drugich niekoniecznie. Sam nimi się za bardzo nie ekscytuję, są to jedynie poglądowe wyznaczniki dla mnie samego. Z jednej strony pokazane zostały duże liczby, z drugiej doskonale wiem, że to jedynie kropla w morzu potrzeb i możliwości dotarcia do chętnych, potrzebujących czy też zainteresowanych tą tematyką. Dane te prezentuję Tobie, aby ukazać skalę, gdyż za rok lub dwa, a może nawet trzy, Będę mógł dopisać kolejne dane statystyczne. Może te liczby będą dla Ciebie zachętą do zrobienia czegoś pozytywnego dla siebie lub dla swoich najbliższych. Poza tym tak naprawdę lubię czytelność i transparentność. Na stronie czy też e, w trakcie podcastu nie zamierzam niczego ukrywać. To taka mała lojalność wobec czytelników i słuchaczy, a także wobec Ciebie. Myślę, że jest to klarowne, jasne i nie masz nic przeciwko temu, żeby takie dane Tobie zaprezentować. Choćby w ramach zwykłej ciekawostki. Jakie mam plany na przyszłość, bo mam ich na pewno dosyć dużo. Czy uda mi się wszystkie zrealizować? No niekoniecznie, ale myślę, że idę w dobrym kierunku i jeżeli chodzi o mnie, o moje życie osobiste, to w dalszym ciągu chcę kontynuować terapię. Pewnie to zagadnienie mojej terapii od czasu do czasu pojawi się na łamach tego portalu, czy też opowiem o tym w podcaście. Tak samo pragnę pisać kolejne artykuły na tym blogu. Będą one ukazywały się jak zwykle w poniedziałek o godzinie dziesiątej. Zamierzam też nagrywać w dalszym ciągu podcast i jest on dla mnie bardzo ważnym źródłem przekazu. Planuję publikować póki co jeden podcast dziesiątego dnia każdego miesiąca. W niedalekiej przyszłości pojawią się także podcasty z historiami, doświadczeniami różnych ludzi. Chcę przeprowadzać wywiady z innymi D D A czy D D D, tak by ukazać inne perspektywy tych dolegliwości. Nie tylko mój punkt widzenia, ale ukazać to w szerszym kontekście, wielowarstwowym, wielowątkowym, wielorakim, czy też z perspektywy różnych osób. To może być naprawdę bardzo ciekawe doświadczenie. Ja pokładam w tych wywiadach duże nadzieje. I jeszcze raz dziękuję Ci ponownie za to, że jesteś, że czytasz bloga, że słuchasz podcastów. Dla Ciebie i dla innych, ludzi w potrzebie, ludzi zainteresowanych warto się angażować. Warto otworzyć kolejne artykuły i audycje. Życzę Tobie powodzenia w realizacji tego, czego pragniesz, w wielu płaszczyznach Twojego życia i być może mój blog, moje małe kroczki, moje poczynania będą dla Ciebie pewną inspiracją i motywacją i przeniesiesz je nie tylko na swoje D D A, D D D, na terapię, ale także na wiele warstw Twojego życia, na wiele działań, planów, marzeń i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli masz ochotę, zalajkuj. Bardzo proszę o to, abyś komentował moje artykuły czy podcasty. Jeżeli uznasz, że jest to wartościowy materiał, proszę o udostępnienie tego dalej. Zachęcam też do zapisania się do newslettera i tam będą ciekawe bonusy. W chwili obecnej pracuję nad poradnikiem, jak rozpoznać D D A i D D D i będzie on tylko dostępny dla subskrybentów newslettera. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Pozdrawiam serdecznie, Szymon Dobik.